Czym się różni tomograf od rezonansu? Co jest dokładniejsze? Są to badania obrazowe, dzięki którym możemy zobaczyć, jak wygląda na przykład kręgosłup. Jeżeli chodzi o diagnostykę bólów kręgosłupa lędźwiowego, to lepszy jest rezonans magnetyczny. Dlaczego? Dlatego, że te bóle pochodzą najczęściej z ucisku dysku na korzenie nerwowe. I w rezonansie magnetycznym dobrze widzimy korzenie, dobrze, widzi, dobrze widzimy dyski. Natomiast tomografia komputerowa jest badaniem, które bardzo dokładnie, fenomenalnie pokazuje kości. I jeżeli problem rzeczywiście jest kostny, to staramy się jednak zrobić często tomografię komputerową, aby ocenić, jaki ten problem rzeczywiście jest. To są inne badania. Jeżeli chodzi o rezonans magnetyczny, jest to badanie dłuższe, jest to badanie, w którym jesteśmy zamknięci w takiej ciasnej przestrzeni, w takiej rurze. Nie każdy to wytrzyma. Osoby z klaustrofobią mogą czuć się bardzo źle, mogą nie wytrzymać takiego badania. Natomiast przy tomografii przejeżdżamy przez taką obręcz. To też nie jest jakieś duże, ale to jest szybkie. Zamykamy oczy i po naszej klaustrofobii już jesteśmy na zewnątrz.